Siema!
Siema, tutaj Miko dziesięć i minecraftblow dziesięć.
Na.
Okej, to jest, to jest pierwszy odcinek.
Tak.
Głupi creeper, czekaj, rozwalimy go.
No właśnie.
Jesteśmy dzisiaj na tym skyblocku naszym.
No.
Wiecie, którym już nagrywałem z głupim ciuchem.
No. Nie subskrybujcie go.
Chociaż nie, można go subskrybować.
No, ale takim malutkim... Yy...
No dobra, tu jeszcze nasza kolejka.
No.
Możemy się nią teraz przyjechać.
Właśnie. Dobra. Jedziesz pierwszy, okej?
No, os- ostatnio podrasowaliśmy trochę wyspę.
Dobra, jedziesz, pa.
Okej. Ty dajesz ten drugi wagonik. E, ty!
Dobra, jedziemy!
Okej, jedziemy sobie teraz naszym wagonikiem.
No właśnie.
A, okej, bo sorry, bo ten w Kabasti na trochę głos będzie prze ten...
Przerywać.
Nie przerywać, będzie na trochę przewijać do, do przodu, dlatego będzie trochę źle.
No wiem.
Kurde!
Głupi creeper.
Wsadziłeś tam wagoniki? Inne? Okej, już.
Ale nie wiem, czy się raczej popsuł to.
Nie popsuł się, spoko.
Nie działa.
No okej, to chodziło przez naszą całą wyspę. Kto wyłączył znowu? Okej, już wyszliśmy przy, przez całą naszą wyspę.
No właśnie. Ej, Miko!
Czekaj. No kurde mać.
A!
Czekaj, kto mi taką czułość? Tak mi strasznie teraz. No od razu lepiej.
No właśnie. W ogóle wiesz, że nagrywamy?
No ja wiem, chodź. Teraz pójdziemy y, wszyscy nasi widzowie, czyli żadni.
No.
No okej. Pójdziemy sobie do naszych koników, które zaraz zobaczycie. Y, czekaj. No okej. Nasze konie, to zaraz zobaczycie nasze imiona. I właśnie, opowiem...
No właśnie. Ale jeszcze, jeszcze będzie y, jeden koń, musimy dokupić. Ale na razie nie będzie, bo nie mamy pieniędzy.
No właśnie. Jeden koń sto tysięcy, dlatego jesteśmy trochę bogaci.
No.
Tacy koksi.
No, ile koni mam, mamy?
No okej. Oglądacie Juliana?
O, Julian jest najzawsze najbogatszy.
Oto poznajcie Rico.
Rico z Madagaskaru.
No, fajny Rico. Ma wszystko na razie. A to Julian. Najdroższa zbrojka diaksowa. Za sto tysięcy.
O, jeszcze mój osiołek gdzieś jest.
No, osioł gdzieś twój jest.
O, jest. O, jest, ej, tam jest Rico. Nie. O, jeszcze Maurice jest. I Mort jeszcze będzie. I mój osiołek.
No właśnie, taki... Opowiemy wam historię, taki gościu, co przyszedł, nazywał się...
Timmy.
Właśnie. On był taki wredny.
No, że normalnie dwa konie zabił.
No właśnie, zabił Morisa. Taki był stary, trochę brzydszy był od tego.
No.
Ten chyba Morris jest babą, bo taki czarny jest.
No, trochę.
No okej, możemy pójść na wyścigi?
Dobra.
No chodź.
To jest nasz tor, a później jeszcze pokażemy y, widzom naszym y, świnie. Y, ten tor świń, ale przejedziemy się końmi.
O no. Okej. Czekaj, daj, bo tu jest start. Kurde, okej. Chodź, startujesz.
Dobra, jedziemy.
Uuu, ja wolę na F pięć zawsze. Jeżdżę jak autem.
I zaraz wam, y, i zaraz chwila, moment, będziemy u mnie w domu.
Okej. Zaraz już się ścigamy. To prowadzi do domu Kacperka.
No jak zawsze.
Czyli do Minecraftblowa.
Aha. Ej, nie zdradzam mojego imienia. Widzą.
Okej.
No, i to jest wszystko.
Okej, to to już ten mamy za sobą. O Jezu. No to Morris. A tu jest jego osioł. Nie można zbroi założyć, a to szkoda. Okej.
Ale ładny jest, mi się podoba.
No, miałeś ty szczęście, że ci się wykluł.
Się dziwisz?
I jedynie konia, który kupiłeś, to osioł.
No wiem. Yy, tu.
Okej, tu jest jego domek na drzewie. Nawet. Może być. Co tu ma skrzynię? Same nudy.
No ja sobie na razie idę do mojego domku, bo tu mamy jeszcze... O, właśnie, mam dźwignię. Muszę coś zrobić.
O, co ma tu fajnego? Nic nie masz fajnego. Pusto. O, łuk. Moc jeden. A mikstura siły to moja, ja ci dałem.
Dawaj!
O, szmaragda sobie kupiłeś.
To moje.
Za pięć tysięcy.
Aha.
No okej, czekaj. Masz marchewę na patyku?
Nie mam.
A chociaż wędkę?
Wędki też nie mam.
No kurde, bo ja muszę mieć ten.
Ale zaraz będę mieć.
Okej. Kurde. Tutaj jest ten, nasza fabryka dyń. Robimy...
No ja sobie robię jeszcze...
Na zadanie skyblockowe to robimy. Musimy zebrać y, stack. Okej.
Ja, ja sobie robię jeszcze... Yy, wędkę i będziemy wędkę na patyku i będziemy.
No okej, ja nie lubię innych tekstur.
No ja też nie lubię, głupie są.
No.
Po co są w ogóle tekstury do Minecrafta? Oto jest pytanie.
No, po to, żeby się ludziom w dupie poprzywracało.
No.
Okej. Czekaj, patrz, mamy tutaj nasze bandzie. Z Mandziocraftu prosto.
No. No macie.
Tutaj ma, ostatnio daliśmy już dwa spawnery.
No, e, jeszcze tu są moje kurki, moje kury. Jeszcze nie pokazaliśmy, ale ja mam swoje kury.
O, no właśnie, czekaj, zaraz do ciebie pójdę.
Swoje kury.
Wolę już pisać is.
Żeby nie uciekły. Są moje kury.
No okej, czekaj, zaraz pójdę do ciebie. Jest tak strasznie lag. Okej, gdzie te kury?
No, no tutaj są.
O, tutaj są mini kury Kacperka.
No właśnie, które one ładne są. Ja je sam wyklułem z jajek.
Które y, zrobiłeś w moim spawnerze chickerze. Po chickenów.
No właśnie.
Ja rzucałem i mi się nie wykluwały.
Tak? Bo to muszę mieć dwa szesnaście staków, żeby ci jeden wykluł.
No. O Jezu.
Ja dwa staki musiałem mieć y, jajek, żeby...
No, tutaj mamy kaktus. Tak, to było na zadanie kaktus farmer, już zrobiliśmy.
No, o, tu są nasze brodawy i u mnie jeszcze na górze są brodawy.
Brodawki. No, ale to już było w tamtym odcinku. A w pierwszym to chyba miałem takie malutkie pole Kacperku teraz.
No.
Ja nie niszczę generatorów kobla. To było jak miałem pierwszy raz wyspę, to zrobiłem se.
Wiem. Ta?
No, okej. A właśnie, pokażemy yy, skocznię samobójców.
No, no, teraz proszę państwa, idziemy na skocznie.
No okej, tutaj jest nasza skocznia samobójców. Wchodzimy se na razie. Trochę się będzie wchodzić, bo to jest gdzieś sto coś metrów.
No, to, to jest maksymalna ilość kratek.
Zrobiliśmy. No właśnie, to nie da, dalej się nie da. Już próbowaliśmy. Że basenu nawet nie widać.
No, nie, ja widzę.
No ja nie widzę. Nie, nie widać. Trochę się długo wchodzi.
Oj, bardzo dużo.
Okej, możemy sobie przybliżyć, że jesteśmy blisko. No okej, nie podglądam mojego zada.
<laughs>
Mój piękny zad królewski. Czemu odkopiłeś buzię od Reziego?
Nie odgapiłem.
Okej. Skok do wikitowania do basenu. Eh, nasz, naprawdę wziąłeś tą głowę Creepera, tutaj była.
Nie wziąłem. Nawet jej nie mam.
Gdzie? Okej. Tutaj są pnącze, jakby chciało się złapać.
No właśnie.
O, ja nie widzę jakoś basenu, tylko widzę takie coś. Naszą wyspę.
A ja widzę.
Ja nie. Okej. Ja mogę skoczyć już. Skacz, zobacz, czy przeżyjesz.
Nie. W locie.
O nie! Ja się chyba też zabiję. Okej. To jest skok do wykitowania. To jest mój odcinek do zabicia. Miko dziesięć się zabija. Okej.
A nieprawda, on tylko żartuje.
O, basen. Żyję! O.
A ja w locie się zabiłem.
O. O. Jak mogłeś się w locie zabić?
No normalnie leciałem i bum.
Okej, ile mam money?
Mony. Y. Ja mam siedemdziesiąt trzy tysiące.
Kurde. Nie mam tysiąc czterysta siedemdziesiąt. Wszystko wydałem na zbrojkę dla Morisa.
Ta.
No. Czekaj, mam jakieś fajne miksturki?
A ja potrzebuję trochę brodaw, znaczy do sprzedania.
Czekaj, fajne miksturki mam. Nie mam fajnych miksturek. Yy, siły, osłabienia, szybkości, osłabienia, siły, odporności na ogień, siły. A, zabiję się. Patrz, jaką mam fajną ten, potionkę.
Ta, że się nie, nie zabijesz nigdy.
Nie, patrz. Zaraz ci ją wypiję. Okej, patrz się na mnie. Ups, mam osłabienie. Nie będę mógł cię bić.
I fajnie.
Mam osłabienie.
<laughs>
Jak, jak walnę mieczem, to muszę będę... Patrz! Ja zbiję świntucha, a on nadal żyje.
Ta.
Na, nawet kreski nie jednej nie stracił. To osłabienie jest trochę głupie.
No.
No, biję piecem od tego... Od...
A w ogóle dziesięć minut nagrywamy.
No to co? Jeszcze tylko może zrobimy... Zrobimy już marchewę na patyku.
No, w następnym odcinku co będziemy robić?
Gdzie? No nie wiem. O, tu mam z P W P. Takie fajne rzeczy. O, tutaj te fajne.
No.
O, mam złote jabłko zdobyłem też. Kurde. Masz jakąś marchewę na patyku?
Nie, bo właśnie zginąłem i z-, y, zginęła mi. Po prostu. Zginąłem i tyle.
Kurde, czekaj. Będę koksem, zaraz czekaj, wezmę jakiś mieczyk, tylko jakiś żelazny. Zaraz coś tam zrobię fajnego. Pójdę na dach mob spawneru. Naszego mob spawneru, który się w ogóle nie zmienił.
Ja tam nie byłem.
Ja pójdę, rzucę ten perłę.
Ej, weź, poczekaj na mnie.
Coś nie trafiłem. Łoś! Jestem na dachu!
Ta!
No, jest szkielet.
Mm. Ta, a ja sobie idę do, do sklepu i sobie sprzedaję brodawy.
Już po nim.
Dwa staki.
Masz jakieś perłę?
No nie wiem, jakieś tam skrzyni mam.
Ho, ho. Lepiej rzucę perłę.
Mm.
Uhu, ja rzuciłem perłę. Chcesz perłę?
Czekaj, yy, my...
Kurde, co się dzieje?
dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, zaraz będzie mi stać na morta. Dobra, daj mi perłę.
Ile?
siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, nie.
Masz jedną perłę.
dziewięćdziesiąt dziewięć, dzięki.
Rzuć ją na dach. Dam ci chyba jeszcze dwie.
Dzięki.
Okej, rzuć ją na dach. Bo spawneru. Zobaczysz, co tam jest.
Ups.
A jak, tak?
Kurde! Zabiłem się.
Już się, już się oddaję.
Oddaj moje itemy.
To moje było, to też. Mój wagon. To nie było moje.
Arbuz mój.
Proszę bardzo.
Mięcho też.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
dziesięć brodaw. Ja miałem chyba osiem brodaw.
Już tyle. Aha, jeszcze perły masz. Raz, dwa.
Miałem trzy.
Dwa.
Łe. Okej, czekaj, usunę Selazdeat.
Jak ty to usuwasz?
Ach, co ty nie umiesz?
Nie, nie umiem.
Okej. What the f- <laughs> Widziałeś to?
Dawaj!
Czekaj, muszę się jeszcze... Teraz ty rzuć.
Nie.
E, trochę niżej.
A!
Ja też tak zrobiłem.
<laughs> Zabiłem się.
What the f- <laughs> Zabiłem się. Nie, szybko. Sorry, że nie było pożegnania.
No właśnie.
No, sorry, że nie było pożegnania, bo ten odcinek nie będzie tak długo trwał. Okej, y, będziemy już kończyć. Następny odcinek może zrobimy ten później, okej?
No, dobra.
Okej, dobra, to siema.
Siema i subskrybujcie mnie i jego też.
No, zrobimy drugi odcinek na jego koncie, okej. To siema, damy ten linka.
Pa!
Pa.